Witam Was na live'ie, taki specjalny live w specjalnej sytuacji, w szczególnych warunkach. Jako rodzice zupełnie nie byliśmy przygotowani na sytuację rozmawiania z dziećmi o wojnie. I to pytanie się wszędzie przewija, milczeć, mówić, jak mówić. Niektórzy postanowili milczeć, a później dziecko ze szkoły, z przedszkola przynosi wiadomości, informacje, które niekoniecznie są prawdziwe i martwią je. Także dzisiejszy live jest na, ty- na temat czy i jak rozmawiać z dzieckiem na trudne tematy. Bo nie tylko tak przy okazji sytuacji, jaką mamy, ale nie tylko chodzi o wojnę, chodzi o wszystkie trudne tematy. Tak więc mogą to być jakiekolwiek trudne sytuacje w rodzinie, może to być śmierć kogoś bliskiego, może to być sytuacja choroby, sytuacja jakiejś przemocy na przykład, której jesteśmy świadkiem, czy, czy nasze dziecko jest świadkiem, może to być bullying, może to być także jakikolwiek trudny temat, tak naprawdę to, o czym chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, to wszystko się, to, to wszystko ma zastosowanie. I kim jestem, <laughs> kim jestem ja, dlaczego chcę o tym mówić, w jaki sposób, żeby móc pomóc rodzicom. Jestem certyfikowanym doradcą rodzicielskim i pracuję z metodą Efektywne Rodzicielstwo. Metoda powstała w Meksyku, gdyż ja mieszkam w Meksyku i w tym momencie powiesz, ale co ma Meksyk do Ukrainy, co ma Meksyk do Polski, co ty w ogóle na ten temat możesz powiedzieć. Pamiętajmy, że w efektywnym rodzicielstwie, w jakiejkolwiek metodzie i jako doradcy rodzicielscy czy osoby, psycholodzy, terapeuci, pamiętajmy o tym, że podstawowe potrzeby każdego dziecka, podstawowe potrzeby i emocje każdego dziecka na całym świecie, czy to będzie Meksyk, Polska, czy Afryka, czy Stany Zjednoczone, będą takie same. I dlatego metoda jest uniwersalna, tak naprawdę stosowana, nie będę się rozwodzić na temat metody, ale metoda jest stosowana w ponad sześćdziesięciu krajach, w całym świecie hiszpańskojęzycznym i, i jest tak uniwersalna, natomiast ja chcę troszkę ją Wam przybliżyć w Polsce.
I również, no cóż, w Meksyku na co dzień mamy trudne tematy i też jako mama, jestem mamą dziewięcioletniej Mili, jedenastoletniego Emila i jako mama i w rodzinie też mamy różne trudne tematy, a w Meksyku jest to kraj, w którym codziennie giną ludzie na skutek przemocy, wojen narkotykowych i na co dzień widzimy różne trudne sytuacje, gdzie dzieci mogą mieć pytania, gdzie dzieci na przykład, znaczy moje dzieci mają pytania, natomiast inne dzieci zamiast chodzić do szkoły na przykład czyszczą buty, sprzedają słodycze na ulicy albo myją szyby w samochodach lub żebrzą. Także jest to widok dość codzienny. I teraz, słuchajcie, czekamy jeszcze. Tak szybko wystartowałam. Zobaczymy zaraz, kto się tutaj jeszcze do nas dołączy. Natomiast chciałabym zacząć od podstawowych potrzeb tych właśnie dziecka. I, i tutaj będzie, podstawowymi potrzebami jest potrzeba miłości, akceptacji i poczucia bezpieczeństwa. I właśnie o tym poczuciu bezpieczeństwa będziemy mówili dzisiaj przy, w sytuacji, w której się znajdujemy. Dlatego, że dużo rodzin w tym momencie walczy z sytuacją i z emocjami strachu. I tutaj sobie tak troszkę zerkam, bo sobie trochę to uporządkowałam, <laughs> co by powiedzieć najpierw, a co potem, żeby to miało sens. I chciałabym się od Was dowiedzieć, tutaj też patrzę sobie na, na Facebooku, czy będą pytania. Okej, słuchajcie, określcie swój stopień strachu, wy, wy jako rodzice. Jaki jest wasz stopień strachu, tak w skali od jednego do pięciu? Dlatego, że podstawowym tematem, to na co musimy spojrzeć w tym momencie, w tej sytuacji, to jest strach, jaki może panować dookoła i strach, jaki ty, ty możesz odczuwać jako rodzic. I po pierwsze, to musimy zadbać właśnie o tą potrzebę poczucia bezpieczeństwa naszego dziecka, czyli nie przekazywać mu naszego strachu. Nie przekazywać naszego strachu, czyli być może ty potrzebujesz w jakiś sposób znaleźć, znaleźć sposób na to, żeby zminimalizować, żeby się uspokoić i nie dać się zwariować w tej sytuacji, tak? Nie dać się zwariować. Wiedziałam, że teraz jest mnóstwo newsów na temat fake, fake newsów, także po pierwsze Po pierwsze to tak, nie przekazujemy strachu naszemu dziecku i odpowiedzią mogłoby być, czyli milczymy, czy nic nie powiemy. Jak uważacie, czy, czy milczenie i nic nie mówienie na ten temat i udawanie, że tematu nie ma i że nic się nie dzieje, czy to jest dobra, czy to jest dobre rozwiązanie? No właśnie, to raczej się nie sprawdzi, dlatego że dziecko, już sobie zdaliście z tego sprawę, z przedszkola, ze szkoły przy, przyniesie różne pytania, różne wiadomości. Także do naszego dziecka dotrą jakieś wiadomości, nasuną się różne pytania, te wiadomości mogą być prawdziwe lub nieprawdziwe. Dlatego na pewno lepszym rozwiązaniem jest, jeżeli tak powiesz swojemu dziecku, że jest jakaś sytuacja i uprzedzisz je. Lepiej, żeby twoje dziecko dowiedziało się od ciebie, bo ty jesteś osobą, której musi ufać i ty jesteś osobą, która je informuje w sposób ym, odpowiedni w stosunku do wieku twojego dziecka. Yy, zwłaszcza maluszków oczywiście nie będziemy tłumaczyli całej sytuacji politycznej, także czy mniejsze dziecko, czy młodsze, to ta, ta informacja musi być yy, jakaś minimalna i opowiadamy to w sposób w miarę obiektywny, spokojnie yy, i dostosowane właśnie do tego wieku. Nie potrzebujemy wchodzić w, w szczegóły sytuacji politycznej. Możesz zacząć od wytłumaczenia, czym w ogóle jest wojna, tym, że kraje mogą mieć różne konflikty. Bardzo dobrym sposobem w przypadku młodszych dzieci są bajki, są, są opowiadania. Nie wiem, czy już w tej chwili krążą jakieś bajki dla dzieci na ten temat. Ja się domyślam, że tak. Jak będę, jak znajdę coś, to Wam udostępnię to na moim Facebooku, albo Wy udostępnijcie też i podzielimy się razem. Także bajki zawsze są dobrą, dobrą, dobrym sposobem na opowiadanie na trudne tematy i wprowadzanie dziecka do, do różnych trudnych tematów. Jeśli chodzi o dzieci już starsze, nastolatków, to oczywiście też dobrze by było, żeby dowiedzieli się od ciebie i również wytłumaczenie twojemu dziecku, pewnie już wie, ale tak jakby podkreślenie tego, że, nie to, że to wszystko, co widzi w internecie na przykład, niekoniecznie jest prawdą.
Żeby na jakiekolwiek wiadomości, jakie do niego docierają przez internet, tu jest taki moment, gdzie możesz to właśnie jakby podkreślić, ta edukacja, jak korzystamy z internetu, z telewizji, z wiadomości, które do nas do, do, chodzą ze wszystkich stron, to to, że nie wszystkie wiadomości są sprawdzone. Jeżeli ty masz jakieś sprawdzone źródło informacji, podziel się z nim z twoim nastolatkiem. Gdzie zachęcasz go, gdzie możesz sprawdzić właśnie takie prawdziwe wiadomości, tak? Nie daj się zwariować, pamiętaj, nie wszystko, co widzisz w internecie, jest prawdą. Także ucz twojego nastolatka też tego krytycznego spojrzenia i, i szukania tej prawdy, nie, żeby nie, nie wierzył we wszystko, co, co widzi i wszystko, co słyszy w internecie. I tutaj ważne jest, chodzi o różne tematy. Także cóż, moja rada jest taka, że nie milczenie, tłumaczymy, żeby dziecko dowiedziało się od ciebie. Natomiast jeszcze jest druga też kwestia, jeżeli postanowisz milczeć, to pamiętaj, bardzo ważna druga kwestia, że dzieci nie są głupie. Nasze dzieci naprawdę mają intuicję lepszą niż my i wyczuwają to, co wyczuwają nasze emocje również, wyczuwają, że coś jest nie tak. Mogą, wyczuwają, zauważają, kiedy jesteś zmartwiony, zmartwiona, smutna, zezłoszczona, ale wyczuwają, nie zawsze trafiają, co to jest za emocja i nie zawsze trafiają dlaczego, skąd się bierze ta emocja. I tutaj uwaga, rozmawiamy o tych emocjach po to, żeby dziecko nie wyciągnęło fałszywych wniosków, bo może przypisać, może pomyśleć na przykład, mama jest na mnie zła. Ma taką minę, bo jest na mnie, podczas gdy ty jesteś na przykład zmartwiona albo jesteś zła na kogoś zupełnie innego, dziecko może pomyśleć, jest zła na mnie, na przykład za coś i może sobie dopowiedzieć całą historię zupełnie niepotrzebnie. Także ym, najważniejsze w jakiejkolwiek sytuacji jest podzielenie się z dzieckiem, również to nie muszą być szczegóły, ale y, powiedzenie, przyznanie się, jestem smutna, jestem zła na jakąś sytuację, na kogoś jestem zła, bo Jestem smutna, bo jestem zmartwiona, jestem zmęczona. Jako rodzic masz prawo do wszystkich tych emocji i ważne, mówiąc o tym, uczysz swoje dziecko, pokazujesz mu również, że wszystkie emocje, że nie ma tak naprawdę w to, o czym zawsze mówimy w tematach rodzicielstwa, że nie ma dobrych i złych emocji. Wszystkie emocje są ważne. Wszystkie emocje są ważne i uczymy siebie i uczymy nasze dziecko akceptowania tych właśnie emocji. Tak ty, jak i twoje dziecko ma prawo do zezłoszczenia się, ma prawo do bycia smutnym, ma prawo do zmartwienia, ma prawo do strachu. Także my się przyznajemy, dziecko się uczy, że, to, że takie emocje istnieją, że ma do nich prawo i że może się do ciebie zwrócić również i może powiedzieć: jestem zły, jestem, boję się. W ten sposób budujesz zaufanie, budujesz zdrowe więzi ze swoim dzieckiem oparte na zaufaniu. I pamiętaj, to zaufanie zaczynasz budować już z maluszkiem, będzie ci bardzo potrzebne z twoim nastolatkiem. I również to, co tutaj, co też w sieci pewnie już widzieliście, ale powiem to jeszcze raz, że nie, nie nazywamy tych emocji złymi i również nie, tak jakby nie zaprzeczamy emocjom dziecka. Jeżeli coś, coś się dzieje, to nie płacz, takie typowe nie płacz, nie masz się, co ty jesteś baba, nie masz się czego bać, przecież nic się nie stało, tak? To nie działa, bo w ten sposób dziecko zamiast poczuć to zrozumienie i tą akceptację z twojej strony, bo ty jako rodzic jesteś dla niego oparciem, więc zamiast tej akceptacji i zrozumienia, co odczuwa, że, że jego emocje są nieważne, uderzyło się i je boli. Uderzyło się, może się przewróciło, uderzyło się i płacze, bo je boli. Mówienie, nic nie stało się, nic się nie stało, do wesela się zagoi, co ty się marzysz i tak dalej. Pamię- co, co się dzieje, kiedy w ten sposób reagujecie z reguły? Z, z reguły właśnie, z reguły to y, dziecko zaczyna płakać jeszcze bardziej albo zaczyna się złościć jeszcze bardziej. I w takiej sytuacji często, y, także zamiast tego to wyraźmy tą akceptację, że, że je rozumiesz, że rozumiesz twoje dziecko. W tej sytuacji logiczne wytłumaczenia też nie mają za wiele sensu. Co jest najlepszym rozwiązaniem? Najlepszym rozwiązaniem jest objąć i powiedzieć: rozumiem, że się boisz, widzę, że jesteś smutny, widzę, że jesteś zezłoszczona. Rozumiem, że jest ci smutno, że jesteś zmartwiona. I to zapewniam cię, że, a może już o tym wiesz, że to na pewno się sprawdzi. Więc w tej sytuacji, w której znajdujemy się teraz, temat wojny, to również wyjaśnij dziecku, po pierwsze wyjaśniam, co się dzieje, w zależności, tak jak mówiłam, z, z, biorąc pod uwagę wiek dziecka, czy ta informacja będzie minimalna, czy będzie troszkę więcej, czy będzie jeszcze więcej i, ym, i powiedzieć, przyznać się to, co ja czuję, ym, ale również, co jest ważne, y, jako że ty jesteś tym, kto zapewnia poczucie bezpieczeństwa twojemu dziecku, ty jesteś jego ostoją, ty jesteś dorosły, dorosła, to przyznajesz się, martwię się, jestem zła, bo martwię się, bo um, nawet trochę się boję, ale ty, kochanie, nie musisz się bać, bo y, ja jestem tutaj z tobą i wszystko będzie dobrze. Ty nie musisz się martwić. Ja się martwię, ale ty nie musisz się martwić za mnie. Ja jestem dorosła i ja sobie z tym poradzę. Mhm. I to, że i w takiej sytuacji również, co jeszcze przekazać informację, że jesteś gotowa zawsze na wysłuchanie twojego dziecka. Czyli jeżeli z przedszkola czy ze szkoły dziecko przychodzi z mnóstwem pytań, to wyjaśniamy, prostujemy wiadomości, które ma, co jest prawdą, co nie jest prawdą. Mówimy o tym, że nie wszystkie wiadomości, które krążą, są prawdą. I, i co, i, i tu, i tu, i, i zawsze ważne jest zakończenie Zdaniem, że jeżeli jeszcze będziesz miał jakiekolwiek pytania, możesz do mnie przyjść. Możesz przyjść do mnie zapytać, jeżeli się będziesz czuła smutna, zmartwiona, to przyjdź do mnie, powiedz mi o tym, ja jestem tutaj po to, żeby ciebie wysłuchać. Jeśli masz wątpliwości, nie wiesz co, czego słuchać, a czego nie, przyjdź do mnie, podziel się ze mną tym i ja jestem tutaj dla ciebie. I to jest najważniejsze. I wtedy em, dzięki temu twoje dziecko będzie się czuło bezpieczne, to przede wszystkim. Jego emocje są y, zaakceptowane przez ciebie. Ty jesteś jego ostoją, y, bezpieczeństwem y, i, y, i zaglądam, czy coś zapomniałam ważnego. Myślę, że, że właściwie to by było najważniejsze w tej sytuacji. I co jeszcze Wam radzę? Nie zaprzestawać, widzę, widzę, co się dzieje, czytam, że teraz trochę się wszystko poprzewracało do góry nogami, bo pracujecie, robicie dodatkowe akcje, zbiórki, dowozy i tak dalej. Natomiast w tym wszystkim zawsze znajdźcie czas dla swojego dziecka na robienie czegoś razem i nie zaprzestawaj rutyn. Tego, co robicie normalnie, normalnie, jeżeli normalnie twoje dziecko chodzi na jakieś zajęcia, ma zajęcia pozalekcyjne, czy jakieś szczególne zabawy, jakiekolwiek, nie zaprzestawajmy z tymi rutynami, czy też jakiś czas, który wspólnie spędzacie, żeby nie miało tego poczucia, że nagle świat się wywrócił do góry nogami i wszystko o, <laughs> i tak dalej, czyli spokój, tak? Spokój. Twoje dziecko będzie spokojne, jeżeli ty będziesz spokojna i jeżeli w dalszym ciągu będzie, będzie, będzie robiło to, co normalnie robi. Także ten spokój jest najważniejszy. I, a, i jeszcze co? Tak, to co też jest najważniejsze zawsze i jeszcze to powtórzę, to to, że pamiętaj, zamiast wielu tłumaczeń i yy, zamiast wielu tłumaczeń, jedno objęcie, przytulenie to jest to, czego dziecko zawsze potrzebuje najbardziej i takie przytulenie jest, zrobi więcej dobrego i jest ważniejsze niż sto czy tysiąc słów wyjaśnień z tego, co się dzieje. Ok? I, i ostatnie, to o czym ostatnim chciałam wspomnieć, to myślę, że to jest też bardzo, coś bardzo ważnego, to wykorzystanie niejako całej tej sytuacji do do uczenia Twojego dziecka empatii, bo oczywiście nie chcemy, żeby, nie chcemy przytłaczać naszych dzieci wiadomościami ze świata, wojny nie tylko tej, ale również innych. Natomiast myślę, że jest to dobry moment, aby zasygnalizować, że na świecie nie wszystko jest w barwach różowych, nie wszystko jest tak super, że ta, ta bańka mydlana, w której, której żyjemy, myślę, że zwłaszcza właśnie w Europie, gdzie wszystko jest zapewnione, wszystko działa i funkcjonuje, to nie wszędzie tak jest, nie zawsze tak jest i myślę, że można tutaj na przykład, widziałam komentarze, właśnie włączyć dziecko, jeżeli szykujesz coś, aby pomóc, czy też rzeczy fizyczne, transporty, czy nawet jeżeli przelewasz kwoty na pieniążki na różne, na akcje pomocy dla Ukrainy, niech twoje dziecko się o tym dowie, niech ono to widzi, włącz je nawet do tej, do tych zadań, do jakiejś segregacji, czy podarujemy ubrania, czy zabawki, chociaż dużo było i dużo jest już głosów na tym, że zaczynamy zawalać za bardzo rzeczami, a to, czego bardziej potrzeba w tym momencie, to są fundusze, żeby dziecko wiedziało, że też należy pomagać, że, że to jest fajne, bo nie wszystkie dzieci mają tak dobrze jak, jak ty. I myślę, że, że to ćwiczenie empatii i to te sygnały, że są ludzie, którzy potrzebują pomocy, to też jest ważne i również w tej sytuacji praktykowanie wdzięczności, bo dzieci też musimy uczyć wdzięczności, my sami też jako dorośli, za to, co mamy, za wygody, w jakiej żyjemy, bo i, i zdanie sobie sprawy z tego, że, że nie wszędzie tak jest. Także właściwie to myślę, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że, że Wam się to w jakiś sposób przyda. Zostawiam opublikowany ten live, żebyście mogli, ci, którzy nie mogli do nas dołączyć w tym momencie, żeby mogli go sobie jednak obejrzeć. Czekam na Wasze komentarze.
A jeżeli chcecie um, czegoś więcej się dowiedzieć, w jaki sposób pracuję, czegoś i, i więcej na temat właśnie wychowywania, to zawsze zapraszam na, zapraszam na mój webinar, który zresztą został przesunięty, bo był zaplanowany właśnie na dwudziestego czwartego lutego. Także data się okazała zupełnie niefortunna dla wszystkich. Także webinar zostaje przesunięty na dwudziestego czwartego marca. Mam nadzieję, że już będzie spokojniej, że już będzie sytuacja o wiele jaśniejsza i pogodniejsza. I także zapraszam na webinar, na którym porozmawiamy już o różnych podstawach, o potrzebach dzieci, jak je zrozumieć, o złych zachowaniach, jak zrozumieć te złe zachowania, skąd się biorą, dlaczego i jak sobie z nimi radzić przede wszystkim. Bo y, refleksja, jaka mi się nawija, to w tej sytuacji mm, chcemy teraz krzyczeć nie przemocy, nie wojnie, ale to nie przemocy, to y, od czego musimy zacząć? Od własnych domów. I przemocą jest nie tylko broń, nie tylko bicie, przemocą też są raniące słowa, krzyki, podniesiony ton, przemoc taka werbalna, a nawet może jako nawet obojętność, samotność czasami. Także zacznijmy od tego pokoju, harmonii i nieprzemocy w naszych domach i dlatego zapraszam Was właśnie na, na mój webinar, żeby wyjść z tych wszystkich ciągnących się od pokoleń właśnie krzyków, podniesionych tonów i raniących słów. Linki będą pod spodem w poście. Dziękuję Wam bardzo za, za uwagę. Jeszcze raz, ja jestem Monika Szyszłowska, Efektywne Rodzicielstwo. Jestem doradcą rodzicielskim. Zapraszam do śledzenia. Dziękuję bardzo.